Trzeciego sierpnia dwa tysiące jedenastego roku Andrzej Lepper został znaleziony martwy w swoim biurze. Oficjalnie samobójstwo. Ale czy na pewno? A może za jego śmiercią stoi coś więcej? Może ktoś więcej? Lepper był politykiem niewygodnym. Mówił o korupcji, atakował układy i ludzi, którzy trzymali władzę w cieniu. Podobno miał dostęp do informacji, które mogły wstrząsnąć Polską. Czy miał w rękach dowody na gigantyczne afery? Śledztwo? Prowadzone po cichu. Brak odcisków palców na klamce, brak śladów walki, brak listu pożegnalnego. Sekcja zwłok przeprowadzona w ekspresowym tempie. Ciało znalezione przez współpracownika, ale kamery nie działały. I teraz robi się jeszcze ciekawiej. Wśród teorii pojawia się F S B, rosyjska służba specjalna. Skąd ten wątek? Lepper miał mieć informacje o interesach rosyjskich oligarchów w Polsce. Mówił o dziwnych powiązaniach polityków z Moskwą, a kiedy zaczął za dużo mówić, przestał mówić w ogóle. I nie tylko on. W podobnym czasie giną inne osoby, które mogły wiedzieć coś więcej. Oficjalne przyczyny? Samobójstwa, wypadki, nagłe zgony. Przypadek? Pytanie brzmi, co takiego wiedział Lepper, że musiał zginąć? Czy była to misterna operacja rosyjskich służb? A może ktoś inny wydał na niego wyrok? Może prawda jest znacznie mroczniejsza niż myślimy? Co o tym myślicie? Samobójstwo czy zaplanowana eliminacja? Dajcie znać w komentarzach.